Jasny cel, jasna strategia, to znaczy awans do ekstraklasy. Zagłębie z tej ścieżki nie schodzi i ni- niczego innego nie mamy w głowie na teraz i niczego innego nie mamy tak skonkretyzowanego jak to, że chcemy, chcemy awansować i, i na tym się skupiamy. Natomiast mówiąc o tym celu, chcemy powiedzieć o jednej ważnej kwestii. Nie chcemy iść drogą na skróty. Zagłębie nie będzie szło drogą na skróty. Zagłębie obrało pewną strategię i chce się jej trzymać. Ta strategia jest różnie, różnie oceniana, natomiast my wierzymy w to, że ona przyniesie efekty. Opiera się ona na grze wychowanków. Myślę, że statystyki tego sezonu pokazują to dość jasno, że nie boimy się tego robić, stawiamy na naszych wychowanków, gra ich naprawdę duża, duża liczba. Możemy się pochwalić tym, że chyba jako jeden z naprawdę nielicznych klubów nie mamy problemów z obsadą pozycji młodzieżowca. W każdym z meczów jesteśmy chyba ewenementem, ponieważ w wielu meczach pojawia się na przykład w wyjściowym składzie trzech, trzech młodzieżowców i, i, i z tego jesteśmy zadowoleni.